Cześć wszystkim, jestem Franas, Ananas, to jest pierwszy odcinek z Brawl Stars. Przepraszam, że tak długo się nie odzywałem na kanale, ale po prostu miałem sprawy, gdzie nie mogłem nagrywać. Dzisiaj spróbujemy wbić mityka i wtedy, no, po prostu próbujemy wbić mityka. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Wpadajcie się na kanał JB10. Możecie mu wbić 20 subskrypcji. Możecie mu wbić 20 subskrypcji, będzie mu bardzo miło. Będzie mu bardzo miło. No i lecimy. Zobaczymy, czy uda się wbić mityka. Chociaż będzie lekko ciężko. Ale myślę, że powinno się udać. Kurde, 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 no. Ja pierdzielę, dlaczego? No dobra, no. Najgorsze jest to, jak jest na środku, gdzie nic nie można praktycznie zrobić. Nie, no jak? Ja pierdzielę. No ewidentny sabotaż, nie? No pewnie, no. Super. Po prostu ja pierdolę. To długa przeprawa. To bardzo długa. Co my tu mamy? Dobra. Jeżeli chce, no możecie napisać w komentarzu, czy chcecie film z Rec Room. Bo Rec Room jest naprawdę fajną gierką. No, dobra, weźmiemy tutaj. Dobra, wezmę Crowa w sumie. Napiszcie w komentarzu, nie, jeżeli chcecie.
O, mamy...
It's time for some action!
Dobra, lecimy sobie. Jest Colt, jest Nani. Spike i... Belle? Nie, Mandy. Nie no. Ojej. Nie. Pyk. Nie. Gin, no co no. To jest bez sens.
My foot, your face!
On nie mnie zostaw, no.
Check out my guns!
Typie. Weź. Dobrze. Dobrze, mamy ulti niestety. Więc spróbuję wjechać, ale nie wiem. No, to był bardzo dobry pomysł. Mamy 9 gwiazdek na 4. No póki co wygrywamy, tylko za chwilę to się Colt wywali i będzie dupa. No i to się żyje. No ale mi dała ta Mandy. Boję się wierzyć w Nani, bo może mnie zabić. Brawo. No aha. No nie, nie wierzę.
My friend.
Nie wierzę.
It's time for some action!
Jaki ja jestem głupi. Dobra, nie no, świetnie. O Boże. Mamy safe. Napad. No chociaż to wygrajmy, no. Błagam. Dobra, wziąłem kruka. Lecimy dalej. Dobra.
Jest git. O kurczaki. Dobra, zginął, całe szczęście.
I smell a rat.
No już w sumie wygrywamy, bo Dynamike coś tam obił.
Hey, watch out!
O nie. Tak? No właśnie. Dawaj, Dynamike. Nie no, ja idę ich zabić tu. Dobrze. Zdech. Nie no, co to jest, no? Trzeba bronić sejfa. Sejfu, przepraszam. No. Najlepsze jest to, że jak Darryl tu wjedzie, jeszcze z kitem na plecach, to jest GG. No i teraz możemy to obronić. Muszę trafić kogoś. No nie! No co to jest? No ja pier... No to jest granie z randomami po prostu. Co to jest za mapa? Knockout. Nie ma Piperki. No blokuj tego typa, no Boże. Biorę Spike'a. Mnie to nie obchodzi. Dobra, wezmę ten gadżet. Obyśmy to wygrali, no proszę. To jest Buster.
You want a show? I'll give you one.
Co się wkurzasz, chłopie? To jest bot. No, Dobra. No wygrywamy. Dobrze.
Now you see how it's done.
Czyśmy pierwszy raz wygrali? Chociaż...
Zobaczy się. Oj, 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 oj. Nie. Proszę, nie.
No pain, no gain!
No nie wierzę, Leon ma 300 HP. Ja pierdzielę. Naprawdę. Niech on czeka. Z tym hypercharge'em. Czeka jeszcze. Dobrze? No, czemu wy ją... Czemu on ją leczy? Dobra. Nice. No właśnie.
Time to brawl!
Ja pierniczę. No ja, no patrz na siebie, chłopie. O Boże, Boże. Coś tu jest. No oczywiście, że głupia Shelly kampi w krzaku. Kto tak robi? W dzisiejszych czasach. No to jest GG. No chociaż... To jest GG. Nie no, to było ewidentne już wywalenie się. To już było ewidentne wywalenie się. No same porażki, no. Ja pierniczę. Nie, ja tu biorę Nitę, skończyło się. Nita jest dobra na tę mapę. Na napad ogólnie. Aha, Nita zablokowana, super. Dobra, Spike'a biorę. Weź, chłopie, nie wiem. No na przykład. O, ty masz zły... Nie. Nie. O matko. Ty masz zły gadżet. I Star Power.
This is so unfair!
Przecież... Ja pierdzielę. A ten się skąd tu zrespił? Fajnie. No. Jakiś głupi Brock. No, no ten się będzie chował tu. No matko, ej. No giń. Cholero jedna. Wreszcie. No, super, kolejna przegrana, czyżby? Let's go. No, ja pierdzielę. Mamy 21%. Znaczy, przepraszam. 16. No ale to jest, no to jest głupie po prostu. Ja pierdolę, no. Nie, dobra, widzowie, kończymy ten film. Nie mam po prostu sił na tą grę. Także trzymajcie się. Na